Ja
Bo ostatnio w zamku często bywamy, a Aneczka tam pracuje dodatkowo.
Aha.
w zamku pracuję w dziale produkcji imprez, przy produkcji imprez i przy projekcie Metamorfozy
Mhm. Mhm.
jako opiekun artystów. Jest to trasa, którą często pokonujemy po prostu w mieście.
Tak, to prawda.
Ja akurat mieszkam w centrum, a Ola mieszka na Jeżycach, ale jak przychodzi, to często tamtędy łazimy.
To również.
Mhm.
Chcieliśmy też pokazać murale, które udało nam się zrobić przy okazji festiwalu Murali Outer Spaces w dwa tysiące jedenastym roku.
Outer Spaces.
Jest to też trasa, którą ja osobiście przynajmniej pokonuję z moim psem prawie codziennie. Właśnie Park przy Fontannie to jest główne miejsce schadzek z pędzlem.
Mhm.
I też w lato spędzamy tam dużo czasu na różnych, różnego rodzaju rozrywkach.
Jeśli jesteśmy. Tak,
Tak.
Mhm.
Właśnie na przykład ten, jak, jak ludzie siedzą w tym parku w lato na trawie, to tak zawsze miło wygląda, że można się tam i w dzień, i w nocy przejść i dostępna dla...
Użytkowników.
No i, tak, studiowałam antropologię kultury na Uniwersytecie Adama Mickiewicza.
Wszystkich.
W sumie szkoda, że nie nakręciliśmy naszego sławetnego budynku Historicum.
Historyką.
Ja studiuję nadal na Akademii Sztuk...
Mhm.
Nie, to teraz się nazywa Uniwersytet Artystyczny, grafikę na ostatnim roku.
Mhm.
I jeszcze teraz poszłam na właśnie etnologię i antropologię kulturową. No ja tak jestem grafikiem, takim
Y, Aha.
Wolny strzelec.
Wolny strzelec.
wolnym strzelcem, czasem coś robię, czasem nie.
Będą to ambasady łona kultury, można powiedzieć. A łono kultury, łono kultury to będzie tak, słowo klucz w nadchodzącym roku.
Łono kultury, ważne, ważne słowo w tym momencie.
Mhm.
Na salonach będzie się o tym mówić, <laughs> a będzie to ogród pracy twórczej i organicznej na Łazarzu, do którego już teraz zapraszamy wszystkich, którzy chcieliby mieć swoje własne warzywko albo nie wiem, brać udział w warsztatach budowania ekologicznego na przykład.
Mhm.
Więc jeśli tylko się wszystko uda, to, to od maja ruszamy tam.
W styczniu wszystko będzie.
O.
Do mnie w miarę przemawia ta idea właśnie pracy organicznej, która, którą wiążę nie tylko z zarabianiem pieniędzy, ale właśnie z, te, z takim pracowaniem na rzecz swojego najbliższego środowiska.
Mhm. Mhm.
I dosyć mi się to podoba w Poznaniu, że jest coś takiego, że do wszystkiego jesteśmy w stanie dojść sami po prostu.
Mhm. Mhm.
No to prawda w sumie. Musimy...
Z drugiej strony wiąże się to z jakimś takim już sławetnym poznańskim zamykaniem się w swoich własnych kręgach i nie, nie otwieraniem na, na jakieś tam zewnętrzne wpływy, czy też znowu z, w ogóle z zasłanianiem zasłonek, to też sławetna ostatnio Sławetne ostatnie określenie. No ale my jednak też uważam, że to, że y, jesteśmy z takich różnych środowisk i właśnie na przykład nie pochodzę z Poznania oryginalnie, to sprawia, że można te cechy poznańskie i te z innych, powiedzmy, regionów jakoś tak połączyć, że wychodzą z tego dobre rzeczy.
Mhm. Mhm. Tak, no to prawda.
Sama inicjatywa festiwalu Outer Spaces, która się urodziła w naszych głowach, to był taki, to był taki impuls, żeby zacząć coś robić i ta pierwsza edycja, która nam się udała zupełnie bez żadnej dotacji z miasta i wszystko własnymi siłami, pokazała, że, no, że, że da się, że mimo, że byliśmy wówczas dwudziestokilku, dwudziestotrzyletnimi czy tam czteroletnimi nieopierzonymi dzieciakami tak naprawdę, mieliśmy pulchne buzie wówczas jeszcze, ale ty...
To ja jestem dopiero teraz w tym, <laughs> w tym procesie, ale...
E, Mieliśmy takie pulchne buzie, a pytaliśmy się ludzi o dziesięć tysięcy złotych na przykład, no i się zgadzali i się wszystko udało.
Mhm. No i później...
I przyjechał Blue w ogóle, to była wielka też.
Tak. Mhm.
Zresztą też był bardzo zadowolony z pobytu tutaj, staraliśmy się.
Ja w ogóle jeszcze wtedy, jak gdyby nie byłam w stowarzyszeniu, byłam jakimś tam, przyszłam na wolontariat i właśnie jak stałam pod tym muralem, taka i o Jezu, jak to się dzieje, że on tutaj przyjechał, kto, jakby...
Jakby tradycja tego, że w Poznaniu zostało wygrane to powstanie jako jedyne w Polsce i też potem był ten pierwszy taki ruch w pięćdziesiątym szóstym roku.
Mhm.
Wydaje mi się, że powinna nas zobowiązywać do tego, że jeśli na przykład są protesty przeciwko podwyżkom cen biletów, które dotyczą wszystkich, to więcej osób niż trzydzieści powinno się tam pojawić.
Mhm.
Czy na przykład, nie wiem, może ludzie są zbyt mało krytyczni, po prostu mają pracę, mają mieszkanie, mają gdzie przyjść, się schować przed zimnem i ewentualnie wyjść gdzie do kociaka w, nie, w niedzielę na kawę, to, to, wię-, to więcej może im nie potrzeba i nie patrzą na to, co się
Ja chciałam,
Mhm.
dzieje na zewnątrz, a że dzieje się kiepsko dosyć po prostu. Chcielibyśmy mieć swoją własną siedzibę, do której można przychodzić i
Mhm.
tak.
pracować w niej normalnie jakby jak, jak w stowarzyszeniu na rzecz społeczności lokalnych, na rzecz
Mhm, dokładnie.
Mhm.
swoją, na rzecz, przepraszam, ludzi zainteresowanych kulturą, ale niestety w Poznaniu jest to możliwe tylko i wyłącznie na zasadzie wolontariatu i właśnie nagra- bycia nagradzanym przez satysfakcję z tego, co się wydarzy.
Mhm. Boże.
Z takich zupełnie materialnych, powiedzmy, czy rzeczy, czy takich, które, które by y, przeszkadzały w życiu.
Mm. Mhm.
No nie wiem, mi się nie podoba, że właśnie ze Starego Rynku się zrobił taki jarmark wieczny,
Mhm.
No, to jest prawda, to jest takie trochę...
bo jest to tak urokliwe miejsce, że chciałoby się tam po prostu przychodzić na spokojne spacery bez bycia atakowanym zewsząd światełkami i klubami go-go, czy tam pijanymi ludźmi z tych ogródków.
Albo e, właśnie klubami go-go, bo jest taki wstyd.
A, a nie da się niestety tak zrobić. Natomiast fajne są właśnie te takie małe, oddolne inicjatywy różnych grup, aktywistów.
Mhm, to prawda. I jest coraz ich więcej tak naprawdę.
I jest ich coraz więcej i na pewno jest to tendencja wzrostowa.
Mhm.
Bo pamiętam, że, że chyba jak byłam na pierwszym, drugim roku studiów, to aż tak dużo tych działań różnych nie było.
Mhm.
O nie wiem, ja z zeszłego festiwalu jestem strasznie zadowolona.
W zeszłym roku malowaliśmy murale na Jeżycach.
Mhm.
Dostaliśmy bardzo niską dotację z miasta w zeszłym roku i jeszcze trzeba było ją, trzeba było ją podzielić na trzy organizacje, bo robiliśmy wspólnie, żeby to miało trochę większy zasięg.
Mhm. Mhm.
Ale mimo to udało nam się stworzyć taki klimat, że artyści wyjeżdżali właściwie z płaczem, że już muszą wyjeżdżać, a byli tutaj niektórzy z nich po dwa, trzy tygodnie nawet.
Mhm. Tak, Po...
Także jak odprowadzałyśmy właśnie Marinę na, na dworzec P K S, to wszystkie <laughs> płakałyśmy.
To wszystkie płakałyśmy. <laughs> Później się z nią widziałyśmy jeszcze zresztą.
Fajne wyszły też te rzeczy dosyć.
To właśnie tam, gdzie byliśmy na Brooklynie, no to przede wszystkim też chciałyśmy to pokazać, dlatego że i wiążemy z tym jakieś przyszłe inicjatywy i no pokazać jakby w centrum miasta takie miejsce.
Mhm.
No i, yy, no i właśnie, no i to nam otworzyło oczy, że można coś robić.
Mhm.
Myśleliśmy, że pociągnie to za sobą jakieś takie działania, że na przykład ktoś właśnie będzie nam ch- chciał jakoś pomóc pod względem siedziby czy coś takiego.
Mhm.
Niestety tak się nie stało. Wszyscy są w podobnej sytuacji lokalowej. Yy, no ale teraz wiemy po prostu, że się da, że się da.
Mhm.
Czy z pieniędzmi, czy bez
Mhm.
Jakoś zawsze osiągniemy.
pieniędzy, jeśli tylko są chęci, to tak. Wiadomo, że, że pieniądze dają taki komfort, że jakby właśnie komfort pracy, że nic nas nie zaskoczy,
Mm. Pracy.
Mhm.
no ale nauczyliśmy się kombinować. Mogę powiedzieć o doświadczeniu teraz z tymi artystami właśnie z Belgii i z Włoch.
Mhm.
To przede wszystkim są zawsze zafascynowani architekturą i tak samo, i tak samo właśnie artyści tam powiedzmy z południowej Europy, bardziej Francji czy Hiszpanii, którzy przyjeżdżali. Wszyscy jak przychodzili na przykład na Stary Rynek i widzieli te kamieniczki takie
Mhm.
Mhm.
wąskie, to <gasps> otwierali oczy, że w ogóle jakie piękne i oczywiście też, że estetyczne i artystyczne spojrzenie, więc dostrzegali każdy fresk, każdą rzeźbkę, jakieś tam malowidło i tak dalej.
Mhm.
Tak samo wszystkim się też bardzo zamek podoba. Wszyscy się zastanawiają, dlaczego ludzie nie przychodzą, nie przychodzą przez jezdnię, jeśli nic nie jedzie i
Mhm.
Mhm.
nikt nie idzie, a jest mimo to, że czerwone światło. To, co na przykład ostatnio zaskoczyło negatywnie właśnie moją gościnię z Niemiec, to było to, że pani w, w czterech czy pięciu aptekach nie chciano jej sprzedać środków antykoncepcyjnych i składała to na karb właśnie katolickiego sumienia aptekarzy, ale to było dziwne.
Mhm.
Tak. A tak poza tym to raczej, raczej nie narzekają w takim sensie, że nie wiem, że na przykład powiedzmy panie w sklepach czy tam e, taksówkarze i tak dalej są zawsze bardzo mili, no ale powiedzmy, że to jest taka, taka powierzchowna też warstwa, a nie wiem, czy się A, i wiem, na przykład raz naszego kolegę w zeszłym
Mhm. Mhm.
A, Powi!
roku zaskoczyło,
Oj, sorry.
A, sorry.
zaskoczyło negatywnie to, że dostał w nos <laughs> od, od...
Tak. Zaprosiliśmy jednego artystę i na Wildzie gdzieś tam się wygłupiał i chłopaki po prostu lokalnie myśleli, że się śmieje z nich. No i nie wytrzymali tego, musieli podejść i, i złamali mu nos.
Mhm. I złamali mu nos. Yy, <laughs> nie wytrzymali.
Po prostu nie wytrzymali tej radości, która od niego wybiła i tak, tak, on bardzo był bardzo tak.
<laughs> Tak, tak, a była od niego naprawdę ogromna radość.
Mhm.
Był taki niespotykany jak na poznańskie warunki, bo w długich kręconych włosach, kolorowych ciuchach, taki właśnie hippies, trochę jakby neo-hippies. Właśnie kiedyś poznałam ulicę Garncarską poprzez to, że trzy czy cztery lata temu prowadziłam w jednej z knajp, która już nie istnieje, na Garncarskiej, tureckiej knajp, w tureckiej knajpie badania terenowe.
Mhm. Mhm.
I też uważamy właśnie, że jest to taka trochę zagubiona ulica w tym ciągu ulic w centrum i w tej całej szachownicy, że, że uważamy, że powinno się tam dziać jeszcze więcej niż, niż się dzieje teraz i że po, przede wszystkim powinna być połączona z ulicą Kantaka jako właśnie taka, takie skrzyżowanie na Świętym Marcinie, a nie żeby trzeba obchodzić dookoła.
Mhm. Mhm.
dwadzieścia osiem? Kiedyś po pierwsze mieliśmy swoją siedzibę.
Nie, spędziłam tutaj, spędziłyśmy tutaj miłe chwile w naszej właśnie byłej siedzibie i e, dużo pomysłów się tam właśnie urodziło.
Hmm. Dużo pomysłów się tam urodziło na festiwal.
I też, hmm, y, no właśnie jest to chyba jedno z takich większych podwórek w ogóle na Świętym Marcinie.
Mhm.
Mhm, prawda.
Tutaj podczas imienin ulicy Święty Marcin się co roku odbywają takie działania teatralne teatrów. Może trzeba by było w ludziach uruchomić trochę więcej, w takich normalnych ludziach, zwykłych, nie aktywistach, nie żadnych społecznikach czy krytykach przestrzeni, czy coś takiego, tylko właśnie w takim zwykłym człowieku może należałoby uruchomić właśnie pewne mechanizmy krytyki tego, co się dzieje, żeby nie być takim zasiedziałym plackiem, który nie ma nic do powiedzenia, tylko żeby może, no nie wiem, może trzeba krzyczeć po prostu na, na przykład na władzę, żeby, żeby coś się otrząsnęła.
Mhm. Mhm.
Nie tylko ta poznańska.